To nie jest nagły kryzys. To moment, w którym mechanizm utrzymujący rynek srebra w równowadze przez dwie dekady przestał działać. Gdy w połowie października Bank of America podniósł swój dwunastomiesięczny cel cenowy dla srebra do siedemdziesięciu siedmiu dolarów za uncję, nie był to komentarz rynkowy ani ostrożna korekta prognoz. Był to suchy sygnał zapisany w liczbach. W tym samym czasie, gdy w Stanach Zjednoczonych banki inwestycyjne zaczęły synchronizować swoje cele cenowe, w Chinach pojawiły się nowe regulacje eksportowe obejmujące metale strategiczne, a w Londynie premie na fizyczne srebro oderwały się od notowań giełdowych. Równolegle w sektorze energetyki słonecznej podpisywano kontrakty, których koszt surowca był oparty na założeniach sprzed kilku lat. Kto nie potrafi połączyć tych sygnałów, zobaczy konsekwencje w czasie rzeczywistym. Istnieje powtarzalny mechanizm, który pojawia się w każdym dużym kryzysie surowcowym. Zawsze wygląda podobnie, zmieniają się tylko aktorzy i skala. Pierwsza faza to ciche przygotowanie. Bez nagłówków, bez emocji. Dane są dostępne publicznie, ale ich znaczenie pozostaje niezauważone. W przypadku srebra ten proces trwał latami. Oficjalne statystyki pokazywały rosnące zużycie przemysłowe, szczególnie w fotowoltaice, elektronice i infrastruktury energetycznej. Jednocześnie globalna produkcja kopalniana pozostawała praktycznie płaska. Różnica była kompensowana zapasami i przepływami międzynarodowymi. Kluczowym elementem tej równowagi były Chiny. Przez lata pełniły rolę niewidocznego stabilizatora. Gdy na zachodzie pojawiał się niedobór fizycznego metalu, srebro wypływało z Azji. Gdy ceny rosły zbyt szybko, dodatkowy eksport studził rynek. Ten mechanizm nie był zapisany w żadnym regulaminie, ale wszyscy uczestnicy rynku zakładali, że będzie działał zawsze. W październiku Chiny wyeksportowały rekordowe ilości srebra. Na pierwszy rzut oka wyglądało to jak dowód nadpodaży. W rzeczywistości był to sygnał końca. Dane z giełd w Szanghaju pokazywały gwałtowny spadek krajowych zapasów. To nie była sprzedaż nadwyżek, to była likwidacja rezerw. Dlaczego robi się coś takiego? Historia podpowiada odpowiedź. W latach siedemdziesiątych, przed kryzysem naftowym, kraje OPEC zwiększały eksport ropy, zanim zmieniły zasady gry. W dwa tysiące szóstym roku, przed załamaniem rynku niklu, zapasy trafiały na rynek tuż przed ograniczeniem dostaw. Wtedy było to przygotowanie gruntu. Dziś schemat się powtarza. Jeżeli A, czyli strukturalny deficyt podaży, utrzymuje się przez lata, uruchamia się B, czyli drenaż zapasów. Gdy zapasy spadają poniżej poziomu bezpieczeństwa, pojawia się C, czyli decyzja polityczna. To nie jest teoria. To sekwencja obserwowana wielokrotnie. Bank of America nie zmienił zdania o srebrze w ciągu jednej nocy. Instytucje nie reagują impulsywnie. One reagują, gdy widzą, że stary model przestaje się spinać. Podniesienie celu do siedemdziesięciu siedmiu dolarów było konsekwencją zrozumienia, że cicha faza przygotowania dobiega końca.
To nie jest przypadek. To prawidłowość. Druga faza zawsze zaczyna się w ten sam sposób. Napięcie rośnie, ale większość uczestników rynku wciąż wierzy, że system się dostosuje. W przypadku srebra tym systemem była różnica między rynkiem papierowym a fizycznym. Przez dekady kontrakty terminowe w Nowym Jorku i Londynie wyznaczały cenę globalną, mimo że realny metal krążył zupełnie innymi kanałami. To działało tylko dlatego, że istniał ukryty bufor. Fizyczna podaż, która w razie potrzeby mogła zostać uruchomiona. Ten bufor właśnie zniknął. Kiedy Chiny zaczęły stopniowo ograniczać eksport, nie zrobiły tego nagle. Najpierw pojawiły się opóźnienia, potem zmiany w dokumentacji. Następnie dodatkowe kontrole i wymogi licencyjne. Dla rynku papierowego były to drobne tarcia. Dla rynku fizycznego był to sygnał ostrzegawczy. W tym samym czasie na zachodzie zaczęło dziać się coś, co zwykle umyka uwadze mediów. Premie za fizyczne srebro zaczęły rosnąć szybciej niż cena spot. Różnica między tym, co widniało na ekranach, a tym, ile trzeba było zapłacić za realny metal, systematycznie się rozszerzała. To klasyczny objaw rozchodzenia się wskaźników. Jeżeli papier pokazuje jedno, a fizyka mówi co innego, rynek nie jest stabilny, jest napięty. Instytucje to widzą jako pierwsze. Nie dlatego, że są mądrzejsze, ale dlatego, że operują na skali, gdzie brak dostawy nie jest abstrakcją. Dla dużego funduszu brak kilkudziesięciu ton srebra to nie problem teoretyczny, to realne ryzyko kontraktowe. W tym momencie uruchamia się mechanizm masy i insiderów. Większość obserwuje wykresy i zakłada, że cena odzwierciedla rzeczywistość. Insiderzy obserwują przepływy, zapasy i terminy dostaw. Gdy te dwie perspektywy zaczynają się rozchodzić, decyzje zapadają po cichu. Historia już to widziała. W dwa tysiące ósmych latach, przed załamaniem rynku miedzi, kontrakty nadal handlowano płynnie, ale fizyczne dostawy zaczęły się opóźniać. W dwa tysiące jedenastym roku, tuż przed szczytem srebra, premie fizyczne rosły miesiącami, zanim cena eksplodowała. Wtedy było X, dziś analogią jest Y. Dlaczego to dzieje się właśnie teraz? Ponieważ przemysł nie może czekać. Panele słoneczne, elektronika, infrastruktura energetyczna i systemy obronne nie funkcjonują na kontraktach papierowych. One potrzebują metalu. Każdy dzień opóźnienia w dostawie to realny koszt. Jeżeli A, czyli ograniczenie eksportu, spotyka się z B, czyli rosnących popytem przemysłowym, powstaje C, czyli presja na fizyczny rynek. Ta presja nie rozładowuje się spokojnie, ona kumuluje się, aż system traci elastyczność. Właśnie w tym momencie Bank of America i inne instytucje zaczynają mówić jednym głosem. To nie jest zbieg okoliczności. Gdy banki, które przez lata korzystały z płynności papierowego rynku, zmieniają narrację, oznacza to, że widzą ryzyko, którego nie da się już zamortyzować instrumentami finansowymi. To nie jest prognoza, to proces, który już się toczy. To nie jest przypadek, to prawidłowość. Trzecia faza zaczyna się wtedy, gdy napięcie przestaje być abstrakcyjne, a staje się widoczne w danych, których nie da się już zignorować. W tym momencie rynek przestaje zadawać pytanie o cenę, a zaczyna zadawać pytanie o dostępność. To subtelna, ale fundamentalna zmiana. Cena jest negocjowalna. Dostępność już nie.
Właśnie tu następuje rozjazd, który zawsze poprzedza systemowy przełom. Kontrakty papierowe wciąż sugerują płynność, wolumeny nadal się zgadzają, a wykresy wyglądają normalnie. Jednocześnie fizyczny metal zaczyna znikać z obiegu. Czas dostaw się wydłuża, partie są dzielone, warunki kontraktów ulegają cichym korektom. To moment, w którym statystyki przestają mówić całą prawdę. Widzieliśmy to już wcześniej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, podczas kryzysu łańcuchów dostaw półprzewodników, oficjalne dane produkcyjne wyglądały stabilnie, fabryki działały,
Kontrakty obowiązywały.
A mimo to producenci samochodów wstrzymywali linie montażowe. Wtedy było X, dziś analogią jest Y. System funkcjonuje na papierze, ale pęka w realnym świecie. W przypadku srebra kluczowym sygnałem są zapasy magazynowe. Oficjalne raporty pokazują spadki, ale to, co istotne, dzieje się pod powierzchnią. Metal, który trafia do przemysłu, nie wraca na rynek, nie zasila magazynów, nie zwiększa płynności. Zostaje wbudowany w infrastrukturę, która ma funkcjonować przez dekady. To tworzy efekt pierwszego domina. Gdy jeden sektor zaczyna zabezpieczać dostawy ponad bieżące potrzeby, kolejny robi to samo. Fotowoltaika, elektronika, energetyka. Każdy z nich działa racjonalnie z własnej perspektywy. W ujęciu systemowym prowadzi to do kumulacji napięcia. Dlaczego banki reagują wcześniej niż reszta rynku? Ponieważ widzą strukturę zobowiązań.
Gdy liczba kontraktów opartych na przyszłej dostawie rośnie szybciej niż realna podaż,
ryzyko nie jest już symetryczne. W pewnym momencie ktoś nie otrzyma metalu. I to nie będzie mały gracz. Jeżeli A, czyli kurczące się zapasy fizyczne, spotyka się z B, czyli rosnącą liczbą zobowiązań papierowych, pojawia się C, czyli ryzyko systemowe. Wtedy instytucje przestają spekulować, a zaczynają zabezpieczać się przed scenariuszem zerwania.
To tłumaczy zmianę tonu.
siedemdziesiąt siedem dolarów za uncję nie jest ceną docelową opartą na optymistycznym scenariuszu. To poziom, przy którym część popytu zostaje wypchnięta z rynku, a część podaży może w ogóle się pojawić.
To cena równowagi w warunkach stresu, nie komfortu.
Większość uczestników rynku nadal myśli w kategoriach cyklu. Wzrost, korekta, stabilizacja. Tymczasem to, co obserwujemy, jest zmianą reżimu. Z rynku, w którym cena była narzędziem regulacji, do rynku, w którym regulatorem staje się dostęp. To nie jest panika. To chłodna adaptacja do nowej rzeczywistości. To nie jest przypadek. To prawidłowość. Czwarta faza to moment, w którym system traci elastyczność. To nie jest nagły wybuch, lecz cichy trzask, po którym stare reguły przestają działać. W tym punkcie instytucje przestają mówić o ryzyku, a zaczynają zmieniać zachowanie.
To kluczowa różnica.
Gdy banki inwestycyjne, fundusze i podmioty przemysłowe jednocześnie dostosowują swoje pozycje, oznacza to, że nie wierzą już w szybki powrót do równowagi. Właśnie tutaj pojawia się widoczny zwrot. Bank of America, który przez lata operował w środowisku stabilnej podaży i zarządzanej zmienności, publicznie akceptuje scenariusz znacznie wyższych cen.
siedemdziesiąt siedem dolarów nie brzmi jak ostrzeżenie. Brzmi jak przyznanie, że dotychczasowy model przestał obowiązywać. To samo widać w zachowaniu innych graczy. Gdy kilka dużych instytucji jednocześnie podnosi swoje cele, nie jest to wyraz optymizmu. To sygnał, że ryzyko dalszego niedoszacowania jest większe niż ryzyko bycia zbyt wysoko. W takich momentach rynek przestaje być rynkiem opinii, a staje się rynkiem przetrwania. Historia dostarcza tu wyraźnych analogii. W dwa tysiące siódmym roku, tuż przed kryzysem finansowym, banki przestały kwestionować wzrost cen nieruchomości i zaczęły je wliczać w modele bazowe. W dwa tysiące dwudziestym roku, przed zaburzeniami na rynku energii, instytucje zaakceptowały trwałość wyższych cen surowców, mimo że narracja publiczna mówiła o przejściowości. Wtedy było X, dziś analogią jest Y. Różnica polega na tym, że srebro nie jest aktywem czysto finansowym. Jest komponentem fizycznym, bez którego system przemysłowy nie funkcjonuje. Gdy dochodzi do zerwania, nie da się go naprawić instrumentami pochodnymi ani komunikacją medialną. Tu właśnie ujawnia się mechanizm pierwszego domina. Jedna decyzja polityczna uruchamia reakcję łańcuchową. Ograniczenie eksportu prowadzi do napięć w dostawach. Napięcia zmuszają przemysł do zabezpieczania zapasów. Zabezpieczenie zapasów redukuje dostępność. Redukcja dostępności wymusza wyższe ceny. Każdy element jest logiczny sam w sobie, ale razem tworzą układ, którego nie da się zatrzymać bez strukturalnej zmiany. Kto na tym wygrywa, a kto traci? Podmioty kontrolujące fizyczny metal zyskują przewagę negocjacyjną. Ci, którzy opierali się na płynności rynku papierowego, tracą elastyczność. Różnica między masą a insiderami staje się widoczna dopiero teraz. Masa reaguje na nagłówki. Insiderzy reagowali miesiące wcześniej. Dlaczego to jest moment krytyczny? Ponieważ okno dostosowania szybko się zamyka. Gdy system przechodzi z fazy napięcia do fazy zerwania, nie ma już łagodnych ścieżek wyjścia. Adaptacja odbywa się w warunkach presji. To nie jest chwilowa anomalia. To punkt, w którym struktura rynku została trwale naruszona. To nie jest przypadek. To prawidłowość. Piąta faza to moment, w którym historia przestaje być tłem, a staje się instrukcją obsługi teraźniejszości. Każdy duży kryzys surowcowy wygląda inaczej w detalach, ale zawsze opiera się na tym samym szkielecie. Najpierw długotrwałe niedoszacowanie strategicznego zasobu, potem ciche przejmowanie kontroli nad przepływami. Na końcu nagłe uświadomienie sobie, że świat funkcjonował na założeniu, które właśnie przestało obowiązywać. W latach siedemdziesiątych ropa naftowa była traktowana jako tani i dostępny surowiec. Gdy kraje OPEC zmieniły zasady gry, ceny nie wzrosły stopniowo, one przeskoczyły na nowy poziom równowagi. W dwa tysiące dziesiątym roku Chiny ograniczyły eksport metali ziem rzadkich. W ciągu kilku miesięcy ceny niektórych pierwiastków wzrosły kilkukrotnie, a Zachód dopiero po fakcie zrozumiał, jak bardzo uzależnił się od jednego źródła. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rynek gazu w Europie funkcjonował w przekonaniu, że dostawy są gwarantowane. Potem okazało się, że były tylko warunkowe. Wtedy było X, teraz analogią jest srebro. To, co łączy te wszystkie epizody, to błędne założenie stabilności.
Systemy przemysłowe projektuje się w oparciu o dostępność zasobów przy określonych cenach. Gdy ten warunek znika, nie da się go szybko zastąpić. Nie istnieją natychmiastowe substytuty, nowe kopalnie ani alternatywne łańcuchy dostaw, które można uruchomić z miesiąca na miesiąc. Dlaczego konsekwencje zawsze są opóźnione? Ponieważ zapasy działają jak bufor psychologiczny. Dopóki magazyny nie są puste, większość uczestników rynku wierzy, że sytuacja jest pod kontrolą. Problem polega na tym, że gdy zapasy faktycznie się kończą, jest już za późno na spokojne decyzje. Tu pojawia się ukryta relacja przyczynowo-skutkowa. Państwa i instytucje, które wcześniej zabezpieczyły dostęp do surowca, zyskują przewagę strategiczną. Przemysł, który opierał się na just in time i globalnej płynności, ponosi koszt dostosowania. To nie jest kwestia spekulacji, to kwestia struktury. Jeżeli A, czyli kontrola nad fizycznym zasobem, przechodzi w ręce jednego bloku, a B, czyli globalny popyt, pozostaje rozproszony, powstaje C, czyli asymetria władzy. Ta asymetria nie znika wraz z korektą cen. Ona definiuje nowe relacje na lata. Dlatego mówienie o bańce w tym kontekście jest uproszczeniem. Bańki powstają tam, gdzie popyt jest oderwany od użyteczności. Srebro jest odwrotnością takiego aktywa. Jego popyt wynika z funkcji, nie z narracji. Każdy panel słoneczny, każda linia przesyłowa, każdy układ elektroniczny materializuje zapotrzebowanie. Mechanizm domina jest już w ruchu. Jedno ograniczenie uruchamia kolejne reakcje. Próby zabezpieczenia dostaw prowadzą do przyspieszenia odpływu metalu z rynku. Przyspieszenie odpływu potęguje presję. Presja zmienia zachowania. Zachowania zmieniają strukturę rynku. To właśnie w tej fazie różnica między tymi, którzy obserwują, a tymi, którzy rozumieją, staje się najbardziej widoczna. Masowy odbiorca reaguje, gdy skutki są już odczuwalne. Insiderzy działali, gdy jeszcze dało się wybierać. Historia nie powtarza się identycznie, ale zawsze rymuje się w kluczowych punktach. To, co dziś obserwujemy na rynku srebra, nie jest wyjątkiem od reguły, jest jej kolejnym potwierdzeniem. To nie jest przypadek, to prawidłowość. Szósta faza nie jest kulminacją w sensie dramatycznym. Jest momentem, w którym obraz staje się kompletny i przestaje wymagać interpretacji. Mechanizm już działa. Nie w przyszłości. Teraz. Chiny nie grożą ograniczeniami. One już zmieniły architekturę podaży. Bank of America nie straszy rynków ceną siedemdziesięciu siedmiu dolarów. On dostosowuje model do świata, w którym dawny punkt równowagi przestał istnieć. To zasadnicza różnica. Prognozy opisują możliwe scenariusze. Modele operacyjne opisują rzeczywistość, z którą trzeba się zmierzyć. W tym miejscu warto zatrzymać się na chwilę i spojrzeć na całość bez emocji. Przez lata globalny system opierał się na jednym cichym założeniu, że fizyczne srebro zawsze będzie dostępne, nawet jeśli chwilowo zniknie z zachodu, ponieważ gdzieś indziej istnieje nadwyżka gotowa do uruchomienia. To założenie właśnie zostało wycofane. Nie oznacza to natychmiastowego załamania. Oznacza zmianę trajektorii. Rynek przechodzi z fazy zarządzania zmiennością do fazy zarządzania niedoborem. W takim środowisku ceny nie pełnią już funkcji wygładzającej, pełnią funkcję selekcyjną.
Historia pokazuje, że w takich momentach nie dochodzi do jednego spektakularnego wydarzenia. Dochodzi do serii decyzji podejmowanych pod presją. Przemysł skraca horyzonty planowania. Państwa redefiniują listy surowców strategicznych. Instytucje finansowe przestają walczyć z trendem i zaczynają go odzwierciedlać. Każdy ruch jest racjonalny w izolacji, ale razem tworzą nową rzeczywistość. To dlatego tak istotne jest rozróżnienie między szumem a sygnałem. Nagłówki będą mówiły o zmienności, spekulacji i przesadzie. Dane strukturalne mówią o kontroli przepływów, deficytach i realnych ograniczeniach. Papierowa cena może się wahać. Fizyczna dostępność już się nie cofa. W tym punkcie różnica między światem sprzed kilku lat a światem dzisiejszym staje się wyraźna. Wcześniej niedobory były problemem logistycznym. Dziś są elementem strategii. Wcześniej rynek zakładał, że napięcia są przejściowe. Dziś musi zakładać, że są trwałe. To nie jest narracja alarmistyczna. To chłodna obserwacja procesu, który rozwija się etapami i zawsze wygląda podobnie. Najpierw sygnały ignorowane, potem napięcia tłumaczone jako przejściowe. Na końcu akceptacja nowej struktury. Rynek srebra właśnie wchodzi w ten ostatni etap. Nie chodzi o to, dokąd dokładnie trafi cena, chodzi o to, że zmieniła się logika, która ją wyznacza. W świecie ograniczonej podaży i rosnącej zależności przemysłowej komfort starych założeń znika szybciej, niż większość jest gotowa to przyznać. To nie jest prognoza, to proces, który już się toczy. Decyzja, jak interpretować te sygnały, pozostaje po waszej stronie. Jak wy oceniacie to, co właśnie obserwujemy?